Cześć, dzień dobry. Energia dnia. Co karty chcą nam dzisiaj przekazać? Jakie mają dla nas wiadomości? Wybiorę dwie karty. Wy wybierzcie jedną z nich. Ja wybieram z Wami. A zatem pierwsza karta, druga karta. Ja wybieram drugą. A Ty pierwsza czy druga? Napisz tam na dole. Jeśli mnie jeszcze nie obserwujesz, to myślę, że najwyższy czas to zrobić, aby nie przegapić kolejnych kart, które niosą Ci wskazówki. No to co, wybraliście? No to karta numer jeden to karta dwójki monet. Karta, która mówi o tym, złoty środek wskazany, równowaga, kompromis może być potrzebny, ale również dodatkowe zlecenia na płaszczyźnie zawodowej się mogą pojawić. Jeżeli starasz się o pracę, to może być tutaj tak zwane albo na zastępstwo, bądź też tak zwane zlecenie. W historii zdrowotnych zwróć uwagę na błędnik i nadgarstki. Jeżeli chodzi o relacje, no to wszystko to, co jest związane z kompromisem, może być mocno pomocne. Jeżeli chodzi o kwestię karty numer dwa, karta umiarkowania. Ta karta jest taka dualna. Dlaczego? Bo ona zatrzymuje to, co było poprzedniego dnia bądź poprzedniego okresu czasu. Zatem jeżeli coś szło Ci dobrze, to rób to, co robisz dalej, bo to Ci się będzie niosło. Jeżeli coś w jakiś tam sposób Ci szło nie do końca po Twojej myśli, czas na zmianę schematów, bo obecny realizuje jakby to samo, czyli nieliczne zmiany bez Twojego aktywnego działania. Umiarkowanie też jest kartą takiego, nazwijmy to, znalezienia złotego środka w sytuacji, w której jesteś, czyli nie nerwowo, a w historiach relacji jako takich karty tutaj pokazują, że to, jak się niesiesz Ty, otrzymasz to samo. Wygodnictwo może też być mocno aktywowane. Dobrego i owocnego dnia Wam życzę.